Cześć, tu Jagoda Soboń.
I Bartek Gołąbek.
A to jest przepis na ruskie.
Czyli rozmowa o kulturze i kuchni Wschodu.
Молодец, за тебя, дорогой. Давай, давай. Картошку кому заливного, кому языка, языка. О, Юр, иди сюда.
Dzisiaj rozmawiamy o sałatce olivier. Olivier. Będziemy mówić o kuchni rosyjskiej, to przypominamy, głównie rosyjskiej, chociaż brzmi to z francuska.
Tak, a to wszystko dlatego, że jest to wynalazek francuskiego szefa kuchni, który pracował w Rosji.
Tak jest, tylko że właściwie pan Lucien Olivier zmienił imię na Nikołaj, no i prowadził restaurację, ważną i ciekawą restaurację w Moskwie, przy Placu Trubnym w domu Piegowa i to się działo wszystko w drugiej połowie XIX wieku.
Restauracja była początkowo karczmą, lecz od razu była prowadzona w takim bardzo modnym, europejskim, francuskim stylu, co ujawniało aspiracje głównego szefa.
Tak jest. Pracowali tam bardzo intensywnie. Od 11 uruchamiano kuchnię i do 4 nad ranem wydawano posiłki, a przygotowywało te posiłki około 60 kucharzy, tak donoszą źródła w tej kwestii. No i na przełomie XIX i XX wieku renomę tej świetnej restauracji moskiewskiej podkreślała taka anegdota, że w Moskwie są tylko trzy warte kulturalnego człowieka miejsca, żeby w nich bywać. To jest Uniwersytet Moskiewski, Mały Teatr i właśnie restauracja Ermitaż, której przewodził jako szef kuchni pan Lucien Olivier, czyli Nikołaj Olivier. Tutaj jest jasna rzecz, ta francuskość tej kuchni, ona już nam się przewinęła przy kotletach pożarskich i to jest niebywałe, że w Rosji tak dużo tego europejskiego sznytu się pojawiło w XIX wieku, prawda?
Zgadza się, ale wydaje mi się, że kuchnia francuska była kuchnią popularną nie tylko w Rosji. To przede wszystkim wynikało z tego, że kuchnia rozwijała się przede wszystkim jednak na dworze. Mówimy o tej modnej, ekskluzywnej kuchni, nie o tej chałupniczej, chłopskiej kuchni. A dwór czerpał przede wszystkim z tradycji francuskiej. Mam tutaj na myśli temat kulinariów oczywiście.
Właśnie. I ta sałatka, o której my dzisiaj mówimy, Czyli sałatka, której miano związane jest z nazwiskiem jej twórcy, tak przynajmniej się uważa, była czymś naprawdę ekskluzywnym u swojego zarania, bo podłoże jej i jakby te składniki oryginalne są niezwykle wyrafinowane, nawet jak na dzisiaj byśmy patrzyli na czasy współczesne, czy to w Rosji, czy to w polskiej kuchni, no to usłyszą Państwo zaraz bardzo ciekawe składniki. Mówimy o oryginalnym zestawieniu, tak? Jagoda.
Tak, do oryginalnego składu sałatki olivier wchodziły między innymi mięso jarząbka.
Jagoda znalazła dzisiaj w internecie, to piękny ptaszek.
Tak, jest to piękny, bardzo biedny ptaszek.
Mhm. Bardzo biedny ptaszek, ale mięso jarząbka tak, to było ważne w tej sałatce.
Poza tym język cielęcy z takich nieczęsto spotykanych składników, kartofle, czarna solona ikra, liście sałaty, a także, co też może wywoływać w niektórych szok, gotowane raki czy homary, pikle, sos ostrokwaśny, a także soja kabul.
No soja kabul to jest zadanie bardzo trudne do rozszyfrowania. Zastanawialiśmy się przed chwilą, jak można byłoby to Państwu opisać, biorąc sam opis składników tego sosu. I nazwa jest też bardzo inspirująca, Kabul, czyli łączy nam się to z Afganistanem, z Bliskim Wschodem, jakby na to nie patrzeć. No, on jest też zwany, ten sos, sosem imperatorskim, więc w XIX wieku musiał być popularny, modny i ustaliliśmy chyba wspólnie, że to jest przykrywacz smaku, albo mógłby być przynajmniej przykrywaczem smaku.
Tak, to jest po prostu sos pomidorowy, który jest połączony z powidłami śliwkowymi, najczęściej ze śliwek węgierek, a poza tym z przyprawami korzennymi. Ja tutaj nawet przed nagraniem rzuciłam żartem, że jest to taki trochę piernik połączony z keczupem, aczkolwiek no, kuchnia Bliskiego Wschodu charakteryzuje się dużą ilością tych korzennych przypraw, więc to też nie powinno dziwić, że nawet do takiego sosu powiedzielibyśmy dzisiaj, że trochę barbecue.
Mhm. Mhm.
Dodawało się takie przyprawy właśnie jak cynamon, imbir, goździki, anyż, czyli no taki bardzo świąteczny sos.
No to prawda i w ogóle teraz właśnie w tym czasie teraz, jak jesteśmy w okresie takim okołoświątecznym, to warto byłoby może ją gdzieś zaproponować, żeby na stacjach benzynowych wdrożyli taki sos do takiej, wiesz, palety barw, już sosy algierskie, czego tam już nie ma. Nawet śliwkowy sos jest do hot dogów, więc ja bym tutaj widział dla niego miejsce w Polsce. Ale słuchaj, no imbir, cynamon, goździki, gałka, no to taki piernik by nam się w hot dogu zrobił, nie wiem, czy to by smakowało. I zastanawiam się w sumie też, tak mówiąc zupełnie poważnie, czy sałatka, o której mówimy, w tym oryginalnym wariancie XIX-wiecznym, czy ona po prostu w ogóle była zjadliwa. I no rozumiem, że na pewno jeśli ktoś to zakropił odpowiednią ilością dobrego alkoholu, to może to jakoś przechodziło.
Ciężko jest mi sobie w ogóle wyobrazić połączenie tych wszystkich smaków naraz, bo szczerze mówiąc gotowane raki, do tego jeszcze język cielęcy, no brzmi dla mnie co najmniej ekscentrycznie, aczkolwiek no, jest to kuchnia jednak Już nie dzisiejsza. Wydaje mi się, że to też miało pokazywać tą obfitość i ekskluzywność danej potrawy. Ciężko jest mi dzisiaj powiedzieć, jak to smakowało. Natomiast prawdopodobnie dobrze, skoro jest to dzisiaj jedna z najpopularniejszych potraw w kuchni rosyjskiej.
No tak, tylko oczywiście ona przeszła przez lata bardzo dużo modyfikacji. Siłą wydarzeń historycznych, pewnie trzeba to tak nazwać, w pewnym momencie, a ten moment można spokojnie określić na drugą dekadę XX stulecia, kiedy Imperium Rosyjskie przekształciło się i zmieniło swój status, stało się najpierw Rosją bolszewicką, a później Związkiem Radzieckim, no to wtedy niestety te braki towarowe były bardzo dotkliwe, ale smaki i jakaś fascynacja pewnego rodzaju pamięcią kulinarną pozostawała. I wówczas te niektóre przynajmniej nieobecne już na rynku albo bardzo trudno osiągalne produkty, no pewnie mamy na myśli właśnie te języki cielęce, myślę, że z rakami też nie było najlepiej. No wszystko to było zastępowane innymi produktami, chociaż jeden, i tutaj chyba warto przypomnieć, bo na razie żeśmy nie wspomnieli, oprócz tego sosu soja Kabul, mamy jeszcze do czynienia z majonezem, który jest nazywany sosem prowansalskim.
Zgadza się. Tak, to jest majonez. Generalnie w Rosji do tej pory możemy zauważyć nawet na sklepowych półkach ogromną fascynację majonezem, ponieważ wchodząc do rosyjskiego supermarketu, nawet nie jakichś ogromnych rozmiarów, przynajmniej jedna lub dwie półki są poświęcone temu pysznemu zresztą sosowi.
Sosowi.
I te odmiany majonezów tam można naprawdę mnożyć, bo są majonezy oliwkowe, majonezy anchois, no, majonezy cytrynowe. No, ta mnogość majonezów tam jest naprawdę przerażająca i ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, skąd to się bierze. A majonez...
No zamiłowania do tego sosu na pewno. Znaczy sosu. Ja w ogóle mam wątpliwość przy określaniu majonezu sosem. No ale to jest sos.
Jest to sos, jest to sos.
No tak, jest to sos. Mhm.
Myślę, że tak. A to był majonez prowansalski i z tego, co też wyczytałam przed naszymi nagraniami, to restauracja Ermitaż słynęła przede wszystkim właśnie z tych sosów, czyli z tego wspomnianego wcześniej soja kabula, ale też właśnie z majonezów. I majonez prowansalski to jest nic innego jak majonez z przyprawami prowansalskimi. Natomiast jakie to są dokładnie przyprawy oryginalnie, tego nie możemy zdradzić, dlatego że nie zdradził tego nawet sam szef kuchni.
No tak, ale ten prowansalski to znaczy de facto francuski, więc majonez wydaje się również przyszedł albo przywędrował lub przyjechał z kuchni francuskiej, albo przynajmniej z przestrzeni frankofońskiej do kultury rosyjskiej, a wydaje się być takim pospolitym produktem u nas, tak mi się wydaje czasami, że no otwórz w Polsce lodówkę i nie znajdź tam majonezu, no naprawdę.
To prawda.
Studenckie lodówki chyba wypchane są majonezami.
To prawda, majonez jest u nas.
Jesteś frakcja majonez czy ketchup?
Chciałabym być frakcja ketchup ze względu na sylwetkę, natomiast no, często bywam frakcja majonez niestety.
No tak. <laughs> No więc trzeba powiedzieć to jasno i Jagoda to już oznaczyła.
W ogóle nie mamy jak startować do konkurencji majonezowej z rosyjskimi sklepami. Całe, drodzy Państwo, całe alejki majonezu różnego rodzaju, różnych marek. U nas właściwie gramy tylko o marki, a tam gramy o smaki, o konsystencję. I ten majonez stał się no, świętym sosem dla sałatki olivier, którą znamy już w postaci współczesnej, dosyć mocno odchudzonej. W czasach sowieckich ta sałatka olivier też po części zaczęła być nazywana sałatką stoliczna, stołeczna, gdzie te składniki pozamieniano, popodmieniano. No i wydaje się też, że sławy tej sałatce stolicznej nadał niejaki Iwan Iwanow, który prowadził restaurację Moskwa. I chyba to jest ciekawostką, że on pracował jakoby właśnie z samym, czy też w pobliżu samego mistrza Olivier i mógł podglądać, jak ta sałatka faktycznie wyglądała. Więc no, jeśli tak by się wydarzyło, no to kopia jego biedniejszej sałatki no, daje radę do dzisiaj na stołach Rosji, Ukrainy, Białorusi, no wszędzie, gdzie na wschodzie się człowiek pojawi. Wiadomo jest od razu, co to jest sałatka olivier.
Wydaje mi się, że początkowo też w czasach, kiedy tych produktów faktycznie brakowało, było to pewnego rodzaju podsysanie nostalgii wśród tej dawnej klasy bogatszej, która na tą ekscentryczną sałatkę mogła sobie pozwolić.
Mm. Tak.
Natomiast dzisiaj nikt już raczej nie chciałby mieć w swojej kuchni cielęcych ozorów ani niczego podobnego, więc <laughs> no okej, no, może nie tak, może nie każdego dzisiaj nawet stać na te cielęce ozory.
No nie, no nie wiem, czy nikt nie chciałby, no może ty byś nie chciał. <laughs> Ale no tak, no stać, to prawda.
Dlatego też sięgnięcie po zwykłą kiełbasę wydaje się być dużo bardziej przystępnym pomysłem.
Tak. Mhm. Tak, to jest kiełbasa, to jest groszek zielony zamiast kaparów, Greenpeace, jak ustaliliśmy chwilę temu, marchew zamiast ogonków rakowych, jajo na twardo, nie wiem zamiast czego ono mogło tam być wcześniej, ale bez...
Było tam wcześniej.
No dobra, a teraz bardzo jasna sprawa. Wydaje mi się i chyba to potwierdzisz, Jagodo, że nasza sałatka, tak zwana warzywna albo tak zwana jarzynowa, która po prostu jest z każdej absolutnie strony obłożona majonezem, to jest jakaś siostra tej stolicznej, a może nawet no, jakaś modyfikacja tej właśnie słynnej sałatki olivier, którą jedzą w Rosji tak masowo.
Zgadzam się. Jedyną różnicę taką większą, którą widzę w tych dwóch sałatkach, to przede wszystkim ten wspomniany wcześniej sos pomidorowo-śliwkowy. U nas tego raczej nie ma. Oraz to, że tam faktycznie do tej sałatki dodaje się kapary lub oliwki, natomiast u nas też tego nie ma, za to często wkraja się jabłko.
Mhm.
Spotkałam się z tym, że dosyć często wkraja się do tej sałatki jabłko, więc wydaje mi się, że jest to jedna z Nieznaczna modyfikacja, ale od razu inne danie.
O tak, ja też znam tą. Mhm. Znam ten Ale od razu inne danie, tak jest. To jest pewna sprawa. Proponujemy Państwu również taki wariant super wegański, bo przecież można pozbawić sałatki kiełbasy, można to zrobić z łatwością i można też, i to Jagoda wie najlepiej, spreparować majonez, który będzie wegański, czyli nie zabierając kurom jaj, poszukać, a krowie mleka, poszukać tego smaku w przestrzeni naturalnej.
Jasne. A krowie mleka. Tak, zgadza się. I tu od razu muszę też zareklamować wegański majonez domowy, dlatego że jest go przyrządzić o wiele, wiele łatwiej niż taki tradycyjny majonez, gdzie jednak musimy pilnować tego dolewania oleju do jajek, bo te jajka mogą się bardzo szybko zważyć i rozwarstwić. Aby przygotować taki wegański majonez, potrzebna będzie nam tajemniczy składnik o nazwie aquafaba.
Wow, brzmi to, no, dosyć.
Brzmi to szokująco, brzmi to naukowo, brzmi to dziwnie, natomiast nie jest to nic innego jak woda po ciecierzycy. Jak kupujemy ciecierzycę konserwową z puszki, to wystarczy ją odcedzić i tą wodę zachować.
Aha.
To już jest aquafaba. A jeżeli nie lubimy ciecierzycy z puszki, to tą wodę po gotowaniu ciecierzycy również nazywamy aquafabą.
Dobra, tej akwafaby nie kupimy nigdzie w sklepie.
Kupimy tylko Nie, samej nie.
Samą?
Tylko i wyłącznie z ciecierzycą.
No właśnie.
Ale ciecierzycę również można użyć do sałatki olivier zamiast kiełbasy. Na przykład bardzo jakoś ją ciekawie przyprawić, podsmażyć i już.
Mhm.
Albo do innego dania. Można też zastąpić soczewicę z kotletów pożarskich i dodać zamiast niej ciecierzycę.
Mm.
Także na ciecierzycę jest dużo pomysłów. Jak tylko będziecie jej używać, to zachowajcie zawsze wodę z aquafaby, bo z tego można robić cuda, z tego można robić wegańskie bezy, też ubijać. To po prostu zastępuje białko jaja bardzo często. Więc odbierzemy sobie takie pół szklanki tej aquafaby. Dodatkowo potrzebne nam będą płatki drożdżowe. To też brzmi ekscentrycznie, ale dostaniemy to w każdym sklepie z taką żywnością naturalną, z żywnością ekologiczną, w kuchniach świata, a czasami też w większych hipermarketach. To ma postać takiego proszku, to jest używane jako przyprawa, to zastępuje tak trochę smak sera. Oczywiście nie konsystencja, bo ona jest niepodrabialna, natomiast zastępuje to taki posmak serowy. Dodatkowo z jeszcze bardziej ekscentrycznych składników, które będą nam potrzebne, obiecuję, że to już ostatni, resztę każdy znajdzie w swojej kuchni.
Robicie notatki, więc na pewno można sobie w 15,5 sekundy cofnąć teraz w tym momencie. Aquafaba, płatki drożdżowe i czarna sól.
I czarna sól.
Uwaga, wjechała na stół.
Tak, czarna sól to nic innego jak zastępstwo jajek. Czarna sól pachnie i smakuje dokładnie tak jak jajka. Jak otworzycie sobie paczkę, tak, tak, na twardo.
Pachnie jak jajka? Ale na twardo czy na miękko?
Nie polecam otwierać jej w pociągach, bo naprawdę ten zapach jest...
Okej. W klimatyzowanych przestrzeniach.
No, jest naprawdę mocny i tej soli też dodajemy do tego majonezu dosyć mało, bo tak podejrzewam pół łyżeczki, coś takiego proponuję,
No. Z czego jest czarna sól?
nie wiem.
Sprawdzamy, googlujemy.
To jest, tak, to jest przyprawa, która też pochodzi prawdopodobnie gdzieś tam z krajów wschodnich, ale nie chcę tutaj kłamać.
Tak jest.
W naszej kuchni nie jest zbyt popularna, dlatego też prawdopodobnie będziemy musieli się po nią przejść, tak jak i po płatki drożdżowe, do takich sklepów, które proponują tą żywność ekologiczną, bądź takich sklepów, które proponują żywność z całego świata. Natomiast, tak jak mówię, jak kupimy sobie taką paczkę czarnej soli, a chcemy poeksperymentować z kuchnią wegańską, to ona świetnie nam zastąpi efekt jajka w każdej potrawie z jajkiem. Więc to już koniec ekscentrycznych składników. Poza tym potrzebna nam będzie cytryna lub ocet, musztarda, a także dowolny słodzik. Jeżeli jesteście weganami na 100% i unikacie też miodu zrobionego przez pszczoły, to proponuję syrop z agawy, syrop klonowy, a nawet cukier.
Mhm.
I do tego szklanka, nie szklanka, a dwie szklanki oleju roślinnego. Jest to dużo, ale jest to majonez. I teraz tak, aby przygotować...
No, ma być majonezem, tak, tak.
Tak. Tak. No jest to majonez, tylko wegański.
Że nie, ma być majonezem. Majonez jest z jajkami <laughs> i z tym, co jest żywe, z nabiału tak zwanego.
<laughs>
Nie, nie, oczywiście żartuję. Słuchamy dalej, tak, tak.
Aby przygotować taki majonez, wszystkie składniki poza olejem należy umieścić w takim wysokim naczyniu. Najlepiej takim naczyniu do blendera, jeżeli takiego nie macie, to po prostu jakiekolwiek wysokie naczynie. I miksować to przez kilka minut na najwyższych obrotach, tak aby te jajka się porządnie spieniły. Później trzeba wlać olej i to jest właśnie to ułatwienie, ponieważ nie trzeba go tak do środka kapać, jak w przypadku takiego tradycyjnego majonezu, aby uniknąć tego rozwarstwienia się jajek. Wystarczy go po prostu cienkim strumieniem, pewnie w trakcie ubijania wlać do już powstałej wcześniej masy. Trzeba też potem w połowie wlewania tego oleju zacząć trochę mocniej tym blenderem pracować w górę i w dół i majonez zacznie gęstnieć. Majonez początkowo nie będzie tak gęsty jak normalny majonez. Aby uzyskać taki efekt, trzeba przełożyć go do słoika, zakręcić i schować do lodówki na 2-3 godziny. To jest niedużo roboty, tak jak wspomniałam, ciężej jest zrobić zwykły majonez, natomiast jeżeli nie chce nam się jej robić, to naprawdę wszystkie sklepy dzisiaj oferują wegańskie majonezy.
No nie, wcale.
Do jakiego byśmy nie poszli?
No i od tego trzeba było zacząć.
Czy do najpopularniejszego <laughs> właśnie.
Nasi kochani słuchacze, myślę, że chcieliby skrótami pójść, przynajmniej część z Was na pewno wolałaby, ale nie, nie, doceńmy to, Jagody przepis jest na pewno sprawdzony. Jeśli ktoś chce mieć domowej roboty wegański majonez, to idziemy tym tropem. Czarna sól, czyli kalanamak.
Zgadza się. Zgadza się.
Chlorek sodu, nie należy jej nadużywać, bo wciąż jest szkodliwa jak każda sól. Także tutaj trzeba wszystkie proporcje i miary zachować. I ten majonez przygotowany W domu, domowymi sposobami i metodami, o których mówiłaś, spokojnie wchodzi jako centralny składnik tej sałatki, o której mówimy.
Zgadza się. To jest majonez do wszystkiego.
Zapachy, smaki zachowujemy w zasadzie podobne do tego majonezu, nazwijmy go tradycyjnego.
Tak. Ja szczerze mówiąc częściej nawet sięgam po wegański majonez, chociaż muszę się przyznać, że nie jestem weganką, jestem wegetarianką. Natomiast ten majonez jest też o wiele lżejszy od takiego zwykłego majonezu na jajach. Więc jeżeli ktoś też dba o linię albo po prostu nie chce nadużywać majonezu ze względu na zdrowie, to też polecam sięgnąć raz na jakiś czas po ten wegański majonez, dlatego że jest on po prostu dużo lżejszy i na pewno nie ma tyle cholesterolu.
Mhm. Dbajcie. No dbajcie o linię partii również dbajcie. I myślę, że jeszcze jedna tutaj wskazówka jest potrzebna. Jak przechowuje się domowej roboty majonez? Tak jak tradycyjnie zakupiony kielecki?
Tak, tylko że w przypadku takiego domowego majonezu ta ważność jego przydatności jest trochę krótsza, bo należy go przechowywać tak do 2 tygodni. Po tym czasie może się już zacząć ważyć, a jak już jest zważony, to należy go wyrzucić.
Ale jeśli ktoś też widział, jak mamy, babcie, ciocie produkują w domu majonez tradycyjny, też domowy, bo przecież to też da się zrobić, to też będzie pewnie tymi się kierował właśnie wskazówkami. Słuchajcie, jest tak, że bez sałatki olivier nie odbywa się najważniejsze święto rodzinne, takie przyjacielskie, które jest właściwe wschodowi, naszym kochanym sąsiadom, czyli Rosji, Białorusi, Ukrainie, a pojechalibyśmy jeszcze dalej, też byłoby podobnie. Mówię o dalej na wschód, czyli Nowy Rok. Sylwestrowe stoły bez sałatki, bez różnych sałatek w ogóle. Moglibyśmy tutaj cały odrębny odcinek o sałatkach przygotować, a dlaczegoż by nie, może nam się tak kiedyś uda. No ale bez olivier to wydaje się, że nie ma nowego roku i ten nowy rok powitany mógłby być po prostu nie najlepiej odświętowany. Możecie się dziwić, dlaczego tak jest, ale to rzeczywiście jest najważniejsze współczesne rosyjskie chyba rodzinne święto. Dlatego głównie, że z powodów historycznych, jednak kalendarzowych, także poniekąd religijne święta zostały odsunięte trochę na bok i nawet chrześcijańsko-prawosławne wydarzenia świąteczne, te nam także właściwe, czyli Boże Narodzenie, nie są tak istotne dla rosyjskich obywateli i mieszkańców Wielkiej Rosji, jak właśnie świętowanie Nowego Roku. A świętowanie Nowego Roku to jest oczywiście zastawiony stół różnego rodzaju specjałami i o dwóch jeszcze przynajmniej chcemy dzisiaj Wam powiedzieć, bo tak uważamy, że będzie ładnie pachniało Nowym Rokiem w związku z tym. Zaczniemy od priorytetowego owocu, mandarynki.
Zgadza się. Mandarynki znamy również w Polsce. U nas goszczą na świątecznym stole i też kojarzą nam się przede wszystkim z grudniem, bo wtedy też One dojrzewają i są najbardziej słodkie. W dawnym Związku Radzieckim pochodziły one przede wszystkim z Abchazji i tak jak wcześniej wydedukowaliśmy, zyskały one taką popularność w czasach radzieckich prawdopodobnie dlatego, że są słodkie, a wtedy no niestety, ale słodyczy brakowało, więc dzieciom, ale też dorosłym, aby umilić sobie czas świąteczny, po prostu sięgano po te właśnie mandarynki. Sprowadza się je także z Turcji, Maroka, Pakistanu oraz Chin.
Tak, współcześnie. Zwłaszcza, że jak wiemy, Rosja współcześnie jest w kilku miejscach poembargowana i te mandarynki są naprawdę bardzo ważne na stole noworocznym i trzeba trochę się nagłowić, skąd je faktycznie teraz zaczerpnąć, bo Abchazja, która zresztą też ma bardzo ciekawą historię i Rosja bardzo ściśle próbuje od Abchazów wyegzekwować w jakimś sensie współpracę, prawda? Bo powiedzmy sobie wprost, Abchazja to jest formalnie część Gruzji. I Gruzja zaopatrywała w cytrusowe owoce cały Związek Radziecki, ale też nie była na tyle wydolna, żeby wszystkie stoły zapełnić, więc tak to wygląda. A mandarynki w Abchazji najpopularniejsze to jest japoński gatunek unshiu, Citrus unshiu, inaczej po polsku mandarynka satsuma. Pierwotnie te mandarynki tam się pojawiły najprawdopodobniej z Chin, co jest bardzo też ciekawe. I dlaczego ta mandarynka jest tak popularna? Ta akurat ten gatunek szybko dojrzewa, nawet przy niskiej aktywności słońca. Teraz w okresie zbiorów Abchazja to jest 20 stopni codziennie. No fajnie by było, nie? Teraz tak odczuć.
Fajnie by było, nawet bardzo.
Piękny, piękny zapach w tych sadach właśnie mandarynkowych i specjalna organizacja Rospotrebnadzor mówi, żeby je dobrze wybrać, to skórka musi być niezbyt twarda, nie za miękka, listki, jeśli nawet są, to nie należy ich odrywać, bo wtedy wszystko to będzie bardziej trwałe i fajne. No i jest jeszcze wiele, wiele innych ciekawych historii. Moim zdaniem ciekawa historia z mandarynką jest taka, że stosunkowo niedawno powstał taki bardzo dobry estońsko-gruziński film o tym tytule, Tangerin, o mandarynki, ale opowiada on o bardzo trudnych wydarzeniach wojny w Abchazji w latach 92-93, 1992-93, więc no tak to wygląda. Zastanawialiśmy się nad tymi mandarynkami rzeczywiście, one u nas przecież są obecne, ale ich taki zapach autentyczny jest trudno osiągalny i dzisiaj nawet kiedy mandarynki w Rosji są wystawiane do sprzedaży, to największy popyt jest na te abchaskie. Drugi fundamentalny produkt noworocznego stołu.
Szampan.
Ojej, szampan. No ale w Rosji radzieckiej i w Rosji współczesnej szampan to jest wciąż francuska kulinaria.
Szampan to jest generalnie, sama nazwa szampan jest zastrzeżona dla regionu Szampanii.
Otóż to.
I tak naprawdę żadnego innego wina musującego, czy prosecco, czy innych wynalazków typu właśnie szampańsko i gristoje nie można nazywać szampanem.
Lub sowieckie szampańskie.
Tak, dlatego że ta nazwa jest po prostu zastrzeżona.
Tak.
Szampan produkuje się tylko i wyłącznie z winnic w regionie Szampanii i produkuje się go w taki sposób, też nie jestem znawcą wina, więc wyjaśnię to pokrótce, że te szampany butelkuje się i potem one leżakują i w trakcie tego leżakowania wytwarzają te bąbelki, to musowanie.
Szampanizują się.
Tak, to jest bardzo, bardzo długotrwały proces, dlatego też później producenci win musujących trochę go zmienili i ówcześnie właśnie takie wina jak Prosecco produkuje się już w taki sposób, że nie butelkuje się tego wina, tylko one sobie fermentują w takich wielkich kadziach i ten proces jest o wiele szybszy i o wiele wydajniejszy. Dlatego też widzimy też cenową różnicę pomiędzy takim szampanem z regionu Szampanii, a na przykład Prosecco, które też możemy dostać i z wysokiej półki, i z tej trochę niższej półki.
Czy według mnie najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby było trochę chłodu mrozu i żeby to było chłodne po prostu przed podaniem, bo cała reszta, ta tematyka szampanizacji jest mi też dosyć odległa. Za to chciałbym Wam powiedzieć, że szczególnie taka dynamiczna faza rozwoju tego sowieckiego szampana, który też w Polsce jest tak popularny wciąż, prawda? No wyjdź na jakiś rynek sylwestrowy i nie zobacz tej butelki z charakterystycznym takim złotym napisem, prawda? Jakieś tam medale. My już wiemy, że to i w Polsce jest produkowane i produkuje się to szybko, relatywnie tanio. Ale właśnie miało być szybko i tanio. I był taki słynny komisarz przemysłu spożywczego Anastas Mikojan, Ormianin z pochodzenia, który współpracował bardzo ściśle z towarzyszem Stalinem i wedle jego zapotrzebowania nawet wprowadził, wdrożył specjalny program właśnie produkcji tego wina musującego, który miał być dostępny dla wszystkich, nawet dla najmniej zamożnych robotników Związku Radzieckiego.
Tak.
Stalin twierdził zresztą, że oni już coraz lepiej zarabiają, więc powinni się móc też napić szampana, tylko trzeba było go najpierw mieć.
Tak. I ta taka najprostsza, najtańsza i najbardziej masowa produkcja win musujących to nic innego jak produkcja zbliżona do produkcji zwykłych napojów gazowanych, czyli robi się wino nie najlepszej jakości, prawdopodobnie z dużą ilością siarczanów, później się je butelkuje i nabija się je po prostu dwutlenkiem węgla.
Musujący. Mhm.
I to jest tyle.
Tak jest, ale możecie też się dziwić czasami, to zależy kto jak lubi. Ustaliliśmy, że Jagoda jest raczej zwolenniczką wytrawnych smaków w tego typu napojach.
Tak.
Ja nie ukrywam, że trochę słodyczy mi w tej sprawie nie szkodzi, to znaczy lubię poczuć słodkość na kubkach smakowych. Tak jak towarzysz Stalin, nie porównuje się oczywiście, ale właśnie jest taka wizja Dlaczego ten szampan sowiecki był słodkawy? Otóż uważa się, że Stalin po prostu zakwestionował jego smak pierwotny i powiedział, że jest za gorzkie, że to nie nadaje się do picia, a on był wielkim fanem takich gruzińskich, słodkich i słodkawych win typu chwanczkara. I stąd podobno najzwyczajniej w świecie syropami dosładzano pierwotnie sowieckie szampańskie, sowieckie szampańskie. I no mamy dzisiaj chyba nawet do wyboru różne też rzeczywiście warianty. Ten słodki też jest dostępny.
Ten szampański popularny ruskacz za 5 zł to jest chyba jeden wariant, ale no obowiązkowy na każdej imprezie noworocznej.
Obowiązkowy, więc jeśli słuchacie tego właśnie w sylwestrowe popołudnie, jeszcze nie zamknięto najbliższego sklepu, w którym można się zaopatrzyć w musujące wino, to biegnijcie i sowieckie szampańskie produkty, mówiąc poprawnie, sowieckie szampańskie albo sowieckie igristoje, bierzcie śmiało i dzisiaj akurat można. Lub Sylwestra.
Nie polecam nadużywać, bardzo po nich boli głowa.
No to doświadczenia Jagody. Ja nie mam takich złych. <laughs> Ja myślę, że to jest ten moment, kiedy mówimy wam cześć.
Tak, i szczęśliwego nowego roku.
O, jak najbardziej. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.
Молодец! За тебя! Дорогой! Давай, давай. Картошечку кому заливного, кому? Кому языка? Языка. О, Юр, иди сюда. Я против.